O, jest już. Jest, ale fajnie. Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj znowu podlodówka. Już jestem rozstawiony. Podlodówka na spławik. Spławik z podlodu na kukurydzę. Za chwilę będę podnęcał. Zanęta płoć.
Ale na, na łyżwach to szedł.
A do tego płatki owsiane. A dlaczego płatki owsiane? A po to, żeby tą zanętę delikatnie zlepiły się, płatki owsiane będą wypływały do wierzchu i będą wyciągały tą zanętę. W trakcie filmu pokażę Wam jaką jedną z tajemnic moich bardzo ciekawych, ale to już zobaczycie w trakcie filmu. Zapraszam do subskrypcji i życzę powodzenia brań ryb. Hej! Trochę zanęty. Nie będziemy jakoś strasznie dużo wsypywać jej. Bo nie wiem, ile tego robić. No. Trochę płatków owsianych. Bardzo dobrze jest dodawać do zanęty płatki owsiane. No. Wrzucimy więcej. I, I trochę kukurydzy. Niech też mają coś do tego. Najpierw trochę soku zlejemy. No. Teraz trzeba nam nabrać trochę wody, ponieważ na lodzie jest woda, to nabierzemy jej z lodu. O, nie wiem, czy nie za dużo nawet. Dobra. Nie za dużo nam będzie przeszkadzało w niczym. Tylko że nalałem dużo za dużo. Więc trzeba będzie dołożyć, dosypać trochę zanęty, żeby to bardziej roz zagęścić. O, będzie luks.
No dobra.
Ty, ja nie wiem, czy, czy, czy jednym, pod jednym samym
Niech mają, niech jedzą. I zanęcimy sobie jeszcze jedną dziurę. Tutaj też nie trzeba rzucić im. Niech mają. Niech jedzą. I, i to wystarczy na razie. Teraz wam pokażę
Łęka, niemiecki
myk.
kawałekami.
Najpierw wrzucimy ekosondę. Zobaczymy, czy
W odległości.
załapie.
Słuchaj, to tutaj na stronie nawet.
Mm. Ojej, ojej, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to.
Ale jak, jak ja nie jak one idą.
Eee, podlodowe. O.
Stare to jeszcze dużo mogą więcej, ale młode tak samo. No powiedział, że one wprost nie widzą, kurwa, wcale bardziej nie są. Dużo i płetwą mają inną. To właśnie na tym zakręcie od Proślina w prawo, nie? Rower jak nazywają na niego. Ja na tym rowerze siedziałem latem. Patrzę na drugą stronę.
I teraz wam pokażę jeden myk, jak sondować, nie kręcąc dziury w lodzie. No więc zobaczcie, normalnie kładę dipera na lodzie. Jest delikatnie trochę wody na tej lodzie i to pomaga. I sobie tym diperem sprawdzam, czy są ryby. Bez kręcenia, taki myk, na co po niektórych sondujemy sobie za pomocą dipera bez kręcenia. Taka ciekawostka. Jest jeden i dwa metra. Tutaj tu jest już półtora metra. jeden sześć nawet. A tu ich chodzi.
Kogo?
Rybów.
Drobnicy?
Mhm.
No widocznie za drobnicą przychodzi.
Ale czarpie.
Był.
Był? Nie, jest.
A jest już.
Jest, ale fajnie. Ale ciska. Pomóc, czy?
Nie, jeszcze długo będzie szedł.
Ale ładnie. <laughs> Ale będzie hol. One tak biorą aż? Ale szaleje.
Widziałeś, jak popuszcza fajnie, nie?
No.
Nawet nie wiesz, czy...
Widzę, widzę właśnie. Ale szaleje, skubany. O, tu błysnął się przy samej tej.
A twój składnik to jest?
Jest, jest. Jest, pstrąg. Pomóc, czy poradzisz?
Nie, może poradzę.
O, prawie, prawie. Nie tak łatwo widzę.
No nie. To nie Feder.
<laughs> Duże zabawy. <laughs> Ale to ciężkie wędkowanie. Jest! Pięknie. Piękny pstrąg spod lodu.
No, biały haczyk.
Biały haczyk.
Liczny.
O, gratulacje, pięknie. Piękne, ale fajne. Gratulacje, panie. Dobra. Parę metrów dalej, to znaczy gdzieś tutaj.
Hello. Nie, tutaj dalej pójdę.
O, tutaj puść.
Trochę dalej pójdę, żeby nie wypłoszyć. Gdzie jest dziura?
Tutaj. Tutaj puszczę.
Nie, tutaj brał.
To tam dalej. O, tam jest dziura chyba. Jest? Niekoniecznie.
No to nie. No i co? Jak mu oddać życie?
Puszczaj tutaj.
Chodź, tam puścimy. Może nie stolem.
Jakieś ślizganko.
Tak.
Ryby biorą, to jest.
Mam nawet dzisiaj. Uwaga.
Czekaj chwilę. O, powoli.
Bo mi się zabijesz niechcąc. Abym nie chciał.
A.
Spokój się.
<laughs> Świetnie poszedł. Gratulacje, panie. No i koniec na dzisiaj. Niestety były jakieś tam malutkie, bardzo delikatne brania. Kolega Zbyszek złowił jednego pstrąga spod lodu. Bardzo fajna zabawa. Tego co patrzyłem, co on wyprawia, to normalnie bardzo, bardzo, bardzo fajne. Niestety nie dane mi było poczuć tych emocji tej walki. No ale cóż, tak to właśnie bywa z tymi rybami. Raz się łowi, raz się nie łowi. Aczkolwiek na tej wodzie zawsze się łowi. Chociaż nie zawsze się udaje. Może brak umiejętności.
Ale to tak, na marginesie. Także tyle z dzisiaj, tyle z dzisiejszego materiału. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i do zobaczenia już następnym razem. Trzymajcie się, cześć, hej!